Dobry wieczór. Teraz w okresie właśnie tym świątecznym będziemy również dalej jechać z tymi, można powiedzieć, regulaminami, ponieważ tam będziemy mieli jeszcze kilka filmików o swojej hodowli i tak dalej, ale mniejsza z tym, na razie teraz właśnie skupmy się na tych wspólnych gołębnikach i kolejny, kolejny W G, jaki będziemy omawiać, jest to Fast Pigeon Rimini Pigeon Race dwa tysiące dwadzieścia Italii we Włoszech. Wspólny gołębnik prowadzony przez Erwina Laro, jednego z najlepszych hodowców na świecie bez wątpienia, bez podziału na kategorie wagowe. <laughs> Śmiesznie mówiąc, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki, ponieważ lata wybitnie od R P A przez Tajlandię, Chiny i Ligę Światową. Ligę Światową no w tym roku akurat nie uczestniczył, tam mu brakło trochę punktów, ale ogólnie w Mistrzostwach Świata również bardzo wysoko, zawsze tam powiedzmy czołowa dziesiątka, piętnastka. Tak, bo teraz dokładnie nie wiem, na którym tam miejscu Erwin jest. Najważniejsze, że za nami, to jest podstawa, ale chyba jest bodajże tam ósmy czy dziewiąty, ale tak mówię, to już nie pamiętam, to już nieważne, bo to jest tak, prywatnie powiedziałem o tym, bo chciałem stwierdzić właśnie, od razu powiedzieć hodowcom, że to jest faktycznie osoba, która nieprawdopodobnie zna się na rynku gołębiarskim, jeżeli chodzi o wspólne gołębniki, wszystkie nowinki, trenowanie gołębi, wywózki, jak to się robi, ze względu na ogromne doświadczenie, naprawdę to jest to jeden z moich ulubionych wspólnych gołębników. Jedyny minus tego wspólnego gołębnika jest niesamowicie ciężki. Każdego roku ginie tam masa gołębi. Te loty we Włoszech, bo ponieważ ten wspólny gołębnik się zajmuje, znajduje właśnie we Włoszech, gołębie lecą na południe z kierunku północno-zachodniego, także jest zawsze bardzo duża wilgotność, wiele wysokie temperatury i te gołębie naprawdę no, mają bardzo, bardzo ciężko. W tym roku również pierwszego dnia było bodajże tylko pięć czy sześć gołębi na noc. Dwa lata temu też w ogóle była katastrofa, praktycznie wróciło chyba tylko czterdzieści gołębi z czterystu pięćdziesięciu wysłanych na finał. No jest to bardzo mocna selekcja. W tamtym roku akurat mieliśmy dziewiątego gołębia na finale u Erwina, w tym roku trochę dalej, tam się zameldowały nasze ptaki, już nie pamiętam, czy były w setce, czy nie, aczkolwiek jesteśmy chyba jedyną hodowlą, która rok po roku wygrała pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o loty konkursowe. W tamtym roku mieliśmy między innymi właśnie pierwsze miejsce z jednego lotu konkursowego i w tym roku znowu udało się wygrać jeden lot konkursowy, także świetne osiągnięcie, tak jak widać, że polskie gołębie radzą sobie tam całkiem fajnie, także serdecznie zapraszam do, do udziału, bo naprawdę jest to miejsce, gdzie bardzo można, bardzo mocno można selekcjonować swoje gołębie. I tutaj powiedzmy, jak przedstawia się ta sytuacja, jeżeli chodzi o Fast Pigeons Rimini, o regulamin. Gołębie muszą być zaobrączkowane obrączkami z dwa tysiące dwudziestego roku z logiem F C I. Muszą zostać zakwaterowane pomiędzy pierwszym marca a piętnastym, a pierwszym maja, ponieważ tego dziesiątego maja no to już jest za późno trochę. Gołębie muszą być zaszczepione, gołębie muszą zostać opłacone najpóźniej w dniu odbioru. Opłata jest to sto dwadzieścia euro za transport Opłata jest to sto dwadzieścia euro za y, udział jednego gołębia i transport, aczkolwiek są du-, duże gratisy, także dużo taniej wychodzi ten udział niż sto dwadzieścia euro. Rodowody, mu-, zaraz to o tym będę mówił. Rodowody muszą zostać wysłane najpóźniej przed finałem. Gołębie zostaną wystawione na aukcji internetowej. Y, do każdej drużyny czterech sztuk, czyli tutaj zaznaczam czterech sztuk, hodowca utrzymuje, otrzymuje dwa gołębie w gratisie, także to jest jedyny wspólny gołębik, gdzie do czterech sztuk do, otrzymuje się dwa gratisowe gołębie i wysyła się całą szóstkę, a więc wtedy pełna drużyna sześciu gołębi, udział z transportem jest to tylko pięć-, pięćset dwadzieścia euro. Także można powiedzieć, że również wychodzi poniżej czterystu złotych. Bardzo ciekawa w tym roku oferta. W pierwszej edycji Erwin, dwa lata temu, jak zaczęliśmy to promować, Erwin nie miał w ogóle gołębia gratisowego, w tamtym roku jednego, a w tym roku, żeby do Mistrzostw Świata tą szóstkę uzyskać właśnie, jest cała szóstka za pięćset dwadzieścia euro. Także bardzo ciekawa mm, oferta. No i tak jak mówię, można w bardzo ciężkich warunkach sprawdzić te gołębie. Tutaj jeżeli chodzi o nagrody, również wszystko jest pięknie wypłacane. Tutaj w Kassel zawsze się rozliczamy. To jest jeden z mniejszych wspólnych gołębników, gdzie faktycznie bardzo mocno kładzie nacisk na dyplomy, na medale, na płatności. Tutaj wszystko wnet. On dzwoni za nami, a nie my za nim. Także to jest taka fajna ciekawostka, że nie trzeba się dopominać czy czekać. Tutaj wszystko Erwin wszystko na poziomie załatwia. Zresztą tak jak mówię, no on tak samo jak jest obsługiwany dobrze przez inne wspólne gołębniki, tak samo on chce obsługiwać tych hodowców na jak najwyższym poziomie. I tutaj jeżeli chodzi o lot finałowy, <coughs> nagrody. Pierwsze miejsce jest to dziesięć tysięcy euro, <coughs> drugie miejsce pięć tysięcy euro, trzecie trzy tysiące, czwarte dwa tysiące, piąte tysiąc euro. Miejsca szóste do dziesiątego jest to pięćset euro, jedenaste do dwudziestego dwieście pięćdziesiąt euro, <coughs> dwudzieste pierwsze do trzydziestego dwieście euro i gołębie z miejsc trzydzieści jeden do czterdzieści jest jeden wolny wstęp na edycję dwa tysiące <coughs> dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Za półfinał utrz-, otrzymujemy tutaj pierwsze miejsce jest to pięćset euro, drugie miejsce czterysta, trzecie trzysta, czwarte dwieście i piąte sto euro. <clears throat> A zlotnik również za pierwsze miejsce jest to tysiąc euro, za drugie pięćset, za trzecie trzysta euro. Nagrody są wyliczane na przy tysiącu opłaconych gołębi. I teraz w dwa tysiące dwudziestym roku loty konkursowe i treningowe odbywać się będą z odległości pięć kilometrów, dziesięć kilometrów, dwadzieścia kilometrów, trzydzieści kilometrów, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt i sto. Loty konkursowe Bolonia sto piętnaście kilometrów siódmego sierpnia, Modena sto czterdzieści pięć kilometrów czternastego sierpnia, Parma dwieście dwadzieścia kilometrów dwudziestego ósmego sierpnia, Piacenza dwieście osiemdziesiąt kilometrów dwudziestego ósmego sierpnia i Biella finał jest to czterysta piętnaście kilometrów czwartego września będzie organizowany właśnie finał czwartego września dwa tysiące dwudziestego roku. Tutaj, tak jak mówię, trzeba wysyłać bardzo Gołębie, które lubią ciężkie warunki, upały, można powiedzieć, że praktycznie gołębie takie chyba maratońskie, żeby sobie faktycznie dobrze radę dawały. No akurat przed dwoma laty dziewiąte miejsce zajął u nas, dziewiąte miejsce, źle, siódme miejsce bodajże, dzień, dziewiąte miejsce na finale, bądź siódme, już nie pamiętam teraz, nie chcę strzelić, bo tam siadło trzy czy cztery gołębie wraz, ale w pierwszej dziesiątce z finału zameldował się nasz gołąb, właśnie czerwony Vos, także akurat można powiedzieć, że z linii sprinterskiej, ale wytrzymał te warunki, aczkolwiek to był taki gołąb, który faktycznie na półfinałowej katastrofie również przyszedł czterdziesty, taki można powiedzieć gołąb nie tyle szybki, co z niesamowitym charakterem i wolą walki, powrotem do domu. Notabene okazało się, że jest to samczyk, także również w tamtym roku już odkupiliśmy go, w tym roku jest u nas w rozpłodzie, także zobaczymy, jak, jak te młode po nim będą się sprawować. W tym roku już mieliśmy bodajże dwa młode na wspólnych gołębnikach po nim. Oba ukończyły loty finałowe. Jeden, jeden to praktycznie zginął przed lotami w Grecji i wrócił po lotach, także przetrzymał cały sezon lotowy poza gołębnikiem, ale wrócił. To go akurat nie odkupowaliśmy, bo wiadomo, odkupiliśmy ponad pięćdziesiąt, prawie pięćdziesiąt gołębi ze wspólnych gołębników do swojej hodowli z powrotem naszych oryginalnych gołębi, także odkupiliśmy wszystkie asy lotowe, no to wiadomo, wszystkiego z powrotem nie można sprowadzić do swojego gołębnika, to było pewne szaleństwo i nikt nie ma, nie ma tyle miejsca, żeby te, można powiedzieć, gołębie, które gorzej latały, też sprowadzać. Wiadomo, jak są z dobrych linii, to nieraz można je ściągnąć i to nie ma żadnego problemu. One się nadają jak najbardziej później do krzyżówki, ponieważ coraz więcej hodowców zwraca uwagę na to, że po gołębiach ze wspólnych gołębników później bardzo łatwo jest, bądź dużo łatwiej wyhodować jest super gołębie zarówno do oddziału, jak i na wspólne gołębniki. Także to jest taka ciekawostka, że te gołębie, które przychodzą z szkoły życia na tych wspólnych gołębnikach za granicą, w ciężkich warunkach później dają faktycznie dobre młode. No, nie czarujmy się, na wspólnych gołębnikach zostają tylko gołębie najtwardsze, najsilniejsze, najzdolniejsze, najbardziej odporne na choroby. Także tutaj można powiedzieć, że to jest dobre miejsce do sprawdzania gołębi. Wiadomo, nie jest to tanie, aczkolwiek ja to zawsze porównuję, jeżeli są to opłaty około trzystu, trzystu pięćdziesięciu, dwustu osiemdziesięciu, czterystu złotych, duże nagrody. Tutaj wiadomo, jeżeli chodzi o Fast Pigeon Rimini, wyniki są tak samo transmitowane na Benzingu na żywo. Klasyfikacja as lotników opiera się również o średnią prędkość ze wszystkich lotów konkursowych. To jest jedyny minus tych wspólnych gołębników dla mnie ogólnie. Ja wolę, nie przez to, że mieliśmy pierwszego asa przykładowo w Grecji na as Chalkidiki, że się udało, to nie o to mi już tyle chodzi, tylko wolę, że te gołębie robią konkursy, niż ma decydować prędkość, średnia prędkość przylotu. Dlaczego dla mnie to jest nie do końca sprawiedliwe? Wystarczy, że mamy cztery loty, gdzie jest mocno w dziób i gołąb siada powiedzmy cztery razy pierwszy, a jest jeden lot z wiatrem, gdzie jest powiedzmy, nie wiem, sto dziesięć na godzinę i tamte wiatrowe gołębie siadają, on przychodzi swoim normalnym tempem, czyli powiedzmy nie lubi z wiatrem, jest najlepszym gołębiem, najszybszym, jeżeli chodzi o ciężkie loty, o taką faktycznie sprawiedliwą rywalizację, on może wszystko wygrać, ale wystarczy, że się dziesięć minut spóźni z prędkości z dwustu kilometrów Jak ma wiatr w ogon i on się już, tak mu prędkość spada, ta średnia, że on się już nie liczy w klasyfikacji as lotników, także to mi się nie podoba i wiele wielu hodowców właśnie narzeka na to, że to jest powiedzmy taka sytuacja, że te nie zawsze najlepsze gołębie są w stanie wygrywać. No nie mówię o Horodniczu, gdzie na przykład tam są loty tylko w dziób, ale tam takich wspólnych gołębników nie ma wiele, także tutaj Włochy na pewno zachęcamy do udziału, ponieważ są bardzo ciężkie loty konkursowe i można bardzo dobrze wyselekcjonować stado. Dobry lot.